Ćwiczenia kształtujące siłę, zwinność i zręczność. Przekładanie i przerzucanie laski z ręki do ręki w pionie lub w poziomie, na przykład ponad głową, w miejscu, w marszu lub w biegu. Obieganie laski ustawionej pionowo, obroty wokół własnej osi z puszczaniem i łapaniem laski ustawionej pionowo. Yy... Żonglowanie laską, obroty, wiatrak, noszenie na całej dłoni. Przysiady, wypady i podskoki z oparciem o laskę ustawioną pionowo przed sobą. Przekładanie laski pod nogą lub tułowiem w, po, w postawie siedzenia lub w leżeniu. <clears throat> Unoszenie laski w leżeniu przodem mięśni grzbietu lub tyłem, na przykład z dotykaniem stóp lub mięśniami brzucha. Przewle, przewleki kuczne, obunóż lub na przemian nóż w siadzie lub w leżeniu nad laską trzymaną oburącz. W leżeniu przodem wspinanie się po lasce ustawionej pionowo przed sobą. Rysunek siedemdziesiąt trzy. Ćwiczenia w dwójkach. Podawanie lub przerzucanie laski, lasek do partnera, przeciąganie lub przepychanie się przy trzymaniu jednej lub dwóch lasek. W ustawieniu przodem, tyłem lub jeden za drugim. Uginanie i prostowanie rąk przy trzymaniu lasek poziomo między partnerami w postawie siadzie lub leżeniu. Przysiady, wypady i podskoki z laską trzymaną poziomo między partnerami. Podskoki nad laską i przejścia pod laską trzymaną przed, przez partnera na określonej wysokości. <clears throat> Rytmiczne podskoki ponad laską poruszaną wahadłowo przez partnera. Przechodzenie między rękami partnera i trzymaną przez niego laską. Przejście przez okienko. Kto zdąży po laskę? Ćwiczy, ćwiczący w postawie kilka kroków od siebie z laską ustawioną pionowo na sygnał, puszczanie laski i bieg do laski partnera. Młynek. W parach obroty z laską trzymaną poziomo. Laska wędruje w dół i w górę. <clears throat> Ćwiczenia kształtujące gibkość. Wymachy laską trzymaną poziomo, skłony w przód, w tył i w bok, w postawie rozkrocznej z laską trzymaną w górze lub na karku. Skłony w tył i w bok, w klęku obunóż lub jednonóż z laską trzymaną w górze lub na karku. Skręty tułowia w lewo i w prawo w postawie rozkrocznej lub siadzie skrzyżnym z laską trzymaną w górze lub na karku. Skrętoskłony w postawie rozkrocznej lub siadzie rozkrocznym z laską trzymaną w górze lub na karku. Opady tułowia w postawie lub w klęku z oparciem się o laskę ustawioną pionowo przed sobą. Rysunek siedemdziesiąt cztery. Wymachy nóg z oparciem się o laskę ustawioną pionowo przed sobą, a także wymachy ponad laską. Rysunek siedemdziesiąt pięć. Z siadu skulonego z oparciem stóp o laskę trzymaną poziomo wyprosty nóg do siadu równoważnego. <clears throat> Ćwiczenia w dwójkach. Skręty i skłony tułowia z podawaniem sobie laski, podobnie jak piłki. Skłony i skręty tułowia z trzymaniem laski poziomo nad głową w, postaci, w postawie rozkrocznej, tyłem lub w siadzie rozkrocznym.
Skłony, skrętoskłony i krążenia tułowia w siadzie rozkrocznym z dochwytem jednej laski poziomo lub dwóch lasek równolegle. Ćwiczenia w trójkach z laską jako przyrządem. Przysiady zwieszone zwisy, leżąc zwisy przewrotne na lasce grubszej lub dwóch laskach trzymanej przez partnerów na barkach. Podpór przodem na lasce trzymanej przez partnerów jak na drążku, rysunek siedemdziesiąty szósty. Wymyk i odmyk na lasce trzymanej przez partnerów, zwisy i podpory na dwóch laskach trzymanych równolegle przez partnerów jak na poręczach. Przenoszenie ćwiczącego przez dwóch współćwiczących na lasce w różnych pozycjach, w przysiadach zwieszonych, w marszu stopami i zwisach skulonych, w podporach i tak dalej. Wyścigi, sztafety i tory przeszkód. Laska jest atrakcyjnym przyborem do wielorakiego zastosowania w wyścigach, sztafetach i torach przeszkód, yy, który można przenosić i podawać, przeskakiwać, układać w różne figury i tak dalej. Ćwiczenia z ławeczkami na drabinkach, kratach i tramie. Ćwiczenia z ławeczkami. Ławeczka jest wielofunkcyjnym i z zasady bezpiecznym przyrządem gimnastycznym. Może być też przyborem, gdy jest podnoszona. Należy zawsze pamiętać o dostosowaniu ćwiczeń do wieku, płci i poziomu ćwiczących, na przykład poprzez dostosowania skosu ławeczki opartej o drabinki, ilości ćwiczących unoszących ławeczkę, tempa ćwiczeń i tak dalej. Przy wykonywaniu ćwiczeń na podwyższonych ławeczkach opartych o drabinki i przyrządy należy stosować odpowiednie zabezpieczenia, materace, pomoc współćwiczących i tak dalej. Wśród wielu walorów ćwiczeń z ławeczkami wymienić można między innymi szerokie możliwości wzmacniania muskulatury, a szczególnie mięśni ramion i pasa barkowego i tułowia, brzucha i grzbietu. Dogodność stosowania ćwiczeń w pozycjach izolowanych, siadach, leżeniach, zapobiegających niekorzystnym wpływom niektórych ćwiczeń w konwen-, kon-, konwencjonalnych pozycjach. Uniwersalność i dostępność dla każdego ćwiczącego, dla dzieci i dorosłych, dla sprawnych i niesprawnych, zdrowych i kalekich, ale też wszechstronność oddziaływania na organizm. Łatwość stosowania niemal każdych, w każdych warunkach na sali gimnastycznej, sali zastępczej, na korytarzu, w salach rehabilitacyjnych i też na wolnym powietrzu. Możliwość łączenia ławeczek z innymi przyrządami, drabinkami, skrzynią, kozłem, koniem i używaniem przyborów, piłek lekarskich, woreczków, lasek, kółek, ringo i tak dalej. Na ławeczkach można wykonywać ćwiczenia indywidualne ze współćwiczącym jako <clears throat> ćwiczenia siłowo-zwinnościowe, ćwiczenia równoważne na łacie odwróconej ławeczki. Ćwiczenia siły i zwinności i gibkości indywidualne. Ćwiczenia z przemieszczeniami. Obieganie ławeczek przodem, tyłem, bokiem, w rozkroku nad ławeczką z dodatkowymi ruchami, na przykład dotykaniem ławeczki i tak dalej. Przeskoki ponad ławeczką na przemian nóż, rys siedem siedem, obu nóż z wysokim na ławeczkę i ze skokiem rozkrocznym i tak dalej.
Przeskoki zawrotne z przechwytem oburącz i na przemian rącz. Rysunek siedemdziesiąty ósmy. Przeskoki kuczno-rozkroczne z przechwytami przed sobą. Przejścia na czworakach przodem, tyłem po ławeczce, rysunek siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt <clears throat> i przejście rękami po podłodze, a nogami po ławeczce. Z siadu rozkrocznego poprzek, poprzek z dochwytem za sobą i uniesieniem bioder przejścia w, przód, w przód i w tył, nogami na podłodze, a rękami po ławeczce, z podporu leżąc przodem po bok, przejścia krokiem dostawnym, rękami po ławce, nogami po podłodze. Poślizgi, podciągnięcia równorącz i na przemian rącz, w leżeniu przodem i tyłem, z pomocą nóg lub bez. Ćwiczenia w siadzie. W siadzie rozkrocznym poprzek skręty tułowia i skręty skłony w różnym układzie rąk, w bok, na biodra, na kark, w górę. W siadzie poprzek skłony w przód i w tył z różnym układem rąk, a także z dochwytami ławeczki za sobą przy skłonie w tył. W siadzie rozkrocznym poprzek z dochwytem za sobą, unoszenie nóg. W siadzie po bok z dochwytem ławeczki za sobą, unoszenie i ugięcia i wyprosty nóg. Z przysiadaniu po bok z dochwytem za ławeczkę, wyprost nóg do skłonu. Ćwiczenia w dwójkach. Z postawy na ławeczce zeskoki rozkroczne i wyskoki za pomocą partnera podtrzymującego za ręce za tułów. Taczka. Przejścia w podporze przodem po ławeczce za pomocą partnera podtrzymującego za uda lub stopy. Z podporu przodem po bok, za podtrzymywaniem przez partnera za uda zejścia i wejścia na ławeczkę na przemian rącz. Z siadu po bok na ławeczce z rękami na ławeczce na biodra, na kark w górę partner podtrzymuje za stopy skłona, skłony tułowia. W leżeniu po bok na udach i podparciu się rękami o podłogę unoszenie rąk i tułowia, ćwiczenie grzbietu z podtrzymywaniem nóg przez partnera. Z siadu roz, rozkrocznego poprzek tyłem do siebie chwyt pod łokcie lub za dłonie uniesionych rąk, na przemian, naprzemiennie skłony w przód i w tył, z wygięciem na grzbiecie partnera. Z siadu rozkrocznego poprzek przodem do siebie oparcie wzajem stopami i chwyt za ręce, skłony w przód i w tył. Unoszenie ławeczki. Jeden lub dwóch ćwiczących siedzi w rozkroku na końcu ławeczki, a dwaj lub jeden inni unoszą drugi koniec ławeczki. Obciążenie można regulować przez przesuwanie się siedzących ku dźwigającym. Kilku, cztery sześć ćwiczących w postawie rozkrocznej poprzek z boku, chwyt skrzyżny i przenoszenie ławeczki ponad głowami w jedną i w drugą stronę. Rysunek osiemdziesiąty pierwszy. Z ustawienia i chwytu jak wyżej, uniesienie ławeczki w górę z oparciem o bark lub głowę, przysiady, lekkie podskoki, ugięcia i wyprosty rąk.
Z ustawienia przodem po bok, na przykład dwie trzy osoby z jednej i dwie trzy z drugiej strony, chwyt pod chwytem i unoszenie ławeczki. Ławeczki ustawione skośnie, oparte o drabinki, skrzynie, kozioł. Wbieganie i wchodzenie po ławeczce przodem, tyłem, bokiem, zejścia po drabince lub zeskoki na materac. Rys osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery. Wejścia na czworakach przodem, tyłem, rys osiemdziesiąt pięć, poślizgi, podciągnięcia na ławeczce z leżenia przodem lub tyłem, zjazdy, w siadzie rozkrocznym, ześlizg z ławeczki w dół, rysunek osiemdziesiąt sześć. W leżeniu tyłem lub przodem na ławeczce z dochwytem za szczebel, unoszenie nóg lub też zaczepianie stóp i unoszenie tułowia. Przeskoki zawrotne w miejscu i rozbiegu. Ćwiczenia na podwyższonej ławeczce ustawionej poziomo, opartej o drabinki i skrzynię, kozioł. Rys osiemdziesiąt siedem. Przejście w postawie i na czworakach w przód i w tył. Przejście w zwisach leżąc pod spodem ławeczki, chwyt rękami i zaczepienie nogami. Przejścia w zwisie leżąc po bok z pomocą partnera podtrzymującego za nogi. Przejścia w podporze przodem bok z oparciem nóg o barki partnera. Ćwiczenia z użyciem, z użyciem przyborów, woreczków, piłek lekarskich, lasek i tak dalej stanowią wręcz nieograniczony zestaw środków kształtowania siły, gibkości, zwinności i zręczności. Wybrane przykłady zaprezentowano w charakterystyce ćwiczeń z przyborami. Ćwiczenia równoważne na listwie odwróconej ławeczki można wykonywać na ławeczce leżąc na podłodze i podwyższonej na ławeczkach, drabinkach i skrzyni i tak dalej. Zasób ćwiczeń równoważnych przedstawiony został w rozdziale ćwiczenia równoważne. Wyścigi, sztafety i tory przeszkód. W wyścigach i torach przeszkód można ławeczki przeskakiwać, przebiegać, obiegać, przenosić, podawać, pełzać pod nimi i tak dalej, a także ustawiać je na różne sposoby, wzdłuż, w poprzek, skośnie, w trójkątach, kwadratach i tak dalej. Potęgując efektywność i atrakcyjność lekcji szkolnych treningowych. Ćwiczenia na drabinkach. Drabinki zalicza się do stałych przyrządów stanowiących standardowe wyposażenie sa- każdej sali. Ich główną zaletą jest uniwersalność, gdyż można na nich wykonywać ćwiczenia proste i łatwe, ale też e, bardzo trudne, indywidualne i z wieloosobowymi grupami ćwiczących w każdym wieku, dzieci, młodzież, dorośli. I o różnym poziomie sprawności, zarówno sportowcy, jak i inwalidzi. Konstrukcja drabinek pozwala także na ćwiczenia w połączeniu z innymi przyrządami, jak ławeczki, skrzynie, kozły, również z takimi przyborami jak piłki lekarskie, skakanki, ekspandory i tak dalej. Drabinki wykorzystuje się na zajęciach W F od przedszkoli poczynając, gimnastyki korekcyjnej i leczniczej, a także na treningach sportowych głównie jako środek kształtowania siły i gibkości. Ćwiczenia kształtujące siłę. Wspinania po drabinkach w formie zadaniowej i zabawowej, wspinanie w zwisie bez pomocy nóg, Uginanie rąk z postawy zwieszonej na podłodze lub drugim, trzecim szczeblu, rys osiemdziesiąt osiem. Uginanie rąk w zwisie przodem i tyłem. Przysiady obunóż i jednonóż w postawie zwieszonej. Podskoki obunóż i jednonóż z oparciem o drabinki, rys osiemdziesiąt dziewięć. Z przysiadu podpartego tyłem wejście nogami w górę do stójki, w leżeniu tyłem lub przodem z dochwytem na szczebel unoszenie nóg, rys dziewięćdziesiąt. W leżeniu tyłem lub przodem z zaczepieniem stóp o szczebel unoszenie tułowia z różnym układem rąk, rys dziewięć jeden. W postawie zwieszonej tyłem lub zwisie tyłem unoszenie nóg, ćwiczenie mięśni brzucha ugiętych lub prostych do poziomki, rys dziewięćdziesiąt dwa. Z postawy przodem skłon w przód z oparciem grzbietu o drabinki, dochwytem za szczebel wydźwignięcie nóg do zwisu przerzutnego, rys dziewięćdziesiąt trzy. W staniu na rękach zaczepienie ugiętych nóg o szczeble i uginanie rąk z pomaganiem sobie nogami, rysunek dziewięćdziesiąty czwarty. Ćwiczenia kształtujące siłę, głównie mięśni grzbietu, z użyciem przyrządów, ławeczek, skrzyni, kozła, a także przyborów piłki lekarskiej, rysunek dziewięćdziesiąt pięć. Ćwiczenia siłowe z zaczepieniem o drabinki, skakanki, taśmy, ekspandora i tak dalej. Ćwiczenia kształtujące gibkość. Rozciąganie mięśni w zwisie biernym przodem i tyłem. W postawie podpartej przodem lub bokiem, wymachy nóg w tył w bok, w postawie zwieszonej tyłem, wymachy nóg w przód i w bok. W postawie przodem lub bokiem, oparcie nogi o szczebel, rozciąganie mięśni pasa biodrowego ze skłonami ustawienia nóg. W postawie tyłem skłony tułowia w przód z dochwytem za szczebel, skłony tułowia w siadzie z dochwytem za szczebel, w postawie podpartej przodem lub tyłem fala tułowia, w postawie podpartej przodem opady tułowia lub z pogłębieniem w stawach barkowych, rysunek dziewięć sześć. W postawie zwieszonej w rozkroku na trzecim, czwartym szczeblu opady tułowia, w przysiadzie lub siadzie zwieszonym tyłem wygięcia tułowia do skłonu postawnego tyłem, rys dziewięćdziesiąt siedem. Z leżenia tyłem i z dochwytem za szczebel mostek, z postawy tyłem w rozkroku zejście rękami w dół po szczeblach do mostka. Ćwiczenia z partnerem. Z pomocą partnera rozciąganie mięśni nóg i pasa biodrowego w postawie przodem, tyłem i bokiem, w płaszczyźnie strzałkowej i czołowej, pogłębianie przez partnera stojącego tyłem do drabinek, opadu przodem z dochwytem za drabinki, z przysiadu zwieszonego tyłem, wygięcie do skłonu postawnego tyłem. Partner pomaga podtrzymywaniem podłopatki, rysunek dziewięćdziesiąt osiem. Ćwiczący w zwisie biernym tyłem partner podchodzi pod plecy i poprzez prostowanie rąk uwypukla większemu klatkę piersiową, rysunek dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Uwaga! Wszystkie ćwiczenia gibkościowe, a szczególnie z pomocą partnera o charakterze biernym, winny być wykonywane miękko, bez gwałtownych szarpnięć i nie na siłę. Wyścigi, sztafety i tory przeszkód. W tym celu drabinki służą najczęściej do wspinania, a jeszcze częściej stosuje się je w połączeniu z innymi przyrządami, na przykład ławeczkami. Ćwiczenia na linie. Lina jest typowym przyrządem do wykonywania wspinań charakteryzujących się intensywną pracą mięśni ramion i pasa barkowego. Poza tym na linie można wykonywać huśtania połączone z naskokami, na przykład na przyrząd skrzynia, kozioł i przeskokami ponad przeszkodą. Na dwóch równoległych liniach można ćwiczyć podobnie jak na kółkach, proste zwisy i huśtania, jak również wspinać się. Linia nie zawsze jest dostatecznie wykorzystywanym przyrządem do kształtowania siły i zwinności. Przykłady ćwiczeń na pojedynczej linie. Wspinanie przy pomocy rąk i nóg. Wspinanie na przemian rąk bez pomocy nóg. Z postawy zwieszonej pod skokiem zwis przerzutny, rysunek sto. Z postawy zwieszonej ze skok podmykiem, rys sto jeden. Na linie podwójnej, tak zwana dwulina, z postawy zwieszonej chwyt na wysokości barków, odbiciem nóg, przewroty w tył i w przód, rysunek sto dwa. Zwis przewrotny i przerzutny, zeskoki z podmykiem i tak dalej. Wspinanie z kolejnym przechwytem rąk. Huśtanie na, na dwulinie. Huśtanie z rozbiegu kilku kroków i zeskok w przód. Z postawy na ławeczce lub niskiej skrzyni, jazda w przód zakończona zeskokiem postawną na drugiej ławeczce. Powrotem na miejsce wyjściowe, rysunek sto trzy. Z postawy na jednym przyrządzie huśtanie i przeskok ponad drugim. Dla ułatwienia można odbić się nogami o przyrząd lub ponad liną przeszkodą, linka, poprzeczka, płotek i tak dalej. Bezpieczeństwo ćwiczeń na linie zapewnia się przede wszystkim przez stosowanie do ochrony przy zeskokach dostatecznej liczby materaców. Przy ćwiczeniach w huśtaniu należy również zapewnić ochronę przez współćwiczącego. Uwaga! Poprawnym sposobem zejścia w dół jest przechwytywanie linii na, liny na przemian rącz, a nie zsuwanie się, gdyż to może powodować uszkodzenie naskórka. Ćwiczenia na kratach. Kraty służą do wykonywania głównie tak zwanych przeplotów. Można na nich wykonywać inne ćwiczenia. Wspinania, zwisy typowe dla drabin gimnastycznych. Ćwiczenia na kratach wzmacniają mięśnie ramion i pasa barkowego. Mięśnie nóg, a także tułowia. Tego typu ćwiczenia stanowią doskonały środek do kształtowania siły i zwinności. Przykłady. jeden. Przeploty, poziom, poziome głową w przód, pozycją wyjściową jest siad w okienku i chwyt za szczebel okienka z lewej z prawej, rysunek sto cztery. dwa. Przeploty pionowe w górę z, z pomocą nóg i bez pomocy nóg, rysunek sto pięć. trzy. Przeploty skośne, rysunek sto sześć. cztery. Przeploty pionowe w dół, wejście w górę dowolnym sposobem. pięć. Przeploty skośne głową w górę z zygzakiem wykonuje się podobnie jak przeploty pionowe w górę, tylko rękami należy Chwytywać za szczebel okienka górnego, prawego, lewego. sześć. Przeploty skośne nogami w dół zygzakiem. Ćwiczenia na tramie. Tram, podobnie jak i kraty, jest przyrządem obecnie bardzo rzadko instalowanym w salach sportowych. Budowa tego przyrządu stwarza możliwości wykonywania ćwiczeń równoważnych w zwisach i podporach i skoków, podobnie jak na innych przyrządach, takich jak równoważnia, drążek, poręcze asymetryczne, skrzynia wszerz. Dodatkową zaletą tramu jest łatwość ustawienia i składania go i możliwość udziału w ćwiczeniu na tym przyrządzie kilku osób równocześnie.